Patrzę na moje balencje i świecą się oczy jej tak jak Herobrine. Dziwko to ryki na stopach, a nie żaden konwers, ja nie jestem skromny. Jak pizda mi powie, że fit jak bezdomny, to wtedy już wiem, że jest dobry. Ty masz revenge bluzę, Moncler kurtkę, jebany blow tape. Synek pierdoli, że ktoś jest NPC, sam jest kopiuj wklejkiem.
Graliśmy już w grę TROLEU, słuchajcie. To jest ta gierka, gdzie wcielamy się w Kanara. Graliśmy w nią już, graliśmy w demo i obiecałem, że zagramy w pełną wersję. I uwaga, to jest gra twórców No, I'm Not a Human. Aj, tak, tak, tak. Wielki powrót, widzowie, do TROLEU. Ale słuchajcie, co jest najważniejsze i to mnie w kurę cieszy. Czajcie, że zapisało wszystkie rzeczy z demówki i mamy nasz autobus w ogóle. Tutaj graffiti, tutaj zajebisty wielki zegarek, kurwa, który umieściliśmy. Plakaty, człowieku. Niesamowite, niesamowite, słuchajcie, nie? Wszystko tak jak zostało. Gazety, pułapka. I najlepsze jest to, że słuchajcie, mamy też zapamiętane nasze trasy, które skończyliśmy. Przedmieścia zrobione na A, mamy wieś i, moi drodzy, nowa mapa. Plaża, kamień łupany oraz głębiny oceanu i kosmos, słuchajcie. Mamy nowe trasy w finalnej wersji. Jak ktoś nie pamięta, słuchajcie, to jest gierka, która polega na tym, że jesteśmy kanarem, który po prostu biega w autobusie i musicie przyjmować ludzi. I dostajecie różne zadania, że musicie na przykład kasować ludzi, albo na przykład wchodzą wam kidosy tiktokowe i puszczają muzykę i musicie wypierdalać ludzi z co na przykład puszczają muzykę na głos JBL-a. Albo na przykład Meneli, albo na przykład kurwa, no generalnie w chuj dopamina, bo tu się dzieje tyle, że masakra. Ja już w ogóle nie pamiętam, na czym to polegało, ale pytanie, widzowie, czy przypominamy sobie samouczek, czy pierdolimy to i lecimy od razu? Możemy kurwa lecieć od razu chyba. Wyjebane w ten samouczek. Ja nie pamiętam kurwa generalnie, ale wydaje mi się, że wyjebane i od razu. Najwyżej kurwa będzie śmieszne. Mamy ukończone dwie trasy. Robimy to, wyjebane. A! I widzowie, mamy też ulepszenia, słuchajcie, teraz. Bo pamiętacie, że w tamtej wersji były ulepszenia, ale nie można było ich za bardzo używać. Mamy tak, dyfuzor nastroju. Jedno psiknięcie i wszyscy są szczęśliwi. Co to za substancja? Nie chcesz wiedzieć. Drukarka biletowa, chłonne gazety. Mamy różne rzeczy do odblokowania. Lepna kanara, dywan ścienny. O, możemy na przykład dywan se powiesić taki, o. Chcemy taki dywan mieć ładny? Pff, co nam to daje? Nic, kurwa, po prostu jest. O. Zajebisty dywan. Ej, to jest mega zajebiste. Drukarka biletowa. A my mamy już drukarkę, nie? Tutaj. A tu mamy psikacz. Dobra, zaczynamy, widzowie. Jedziemy, kurwa, na naszą trasę, naszym kurde busem. Jadę na plażę, na plażę. Mamy tak. Zapiaszczeni pasażerowie. Pozostawiają po sobie piasek, który spowalnia innych. Mokrzy pasażerowie. Kapie z nich woda, na której mogą poślizgnąć się inni. Ręczniki. Wytrzyj pasażerów, zanim narobią bałaganu. Lecimy. Lepiej uważaj. Piaszczyści pasażerowie zostawiają ślady, które spowalniają innych, a mokrzy pasażerowie tworzą kałuże, w których można się poślizgnąć i zamoczyć. Niektórzy wylewają krem do opalania. Ci, którzy na nim staną, zrobią się śliscy. Mokrzy i śliscy pasażerowie po chwili wymkną ci się z rąk. Kup ręcznik u pasera, by wyczyścić brudnych delikwentów. Ja pierdolę, widzowie. Oni wracają, widzowie, to jest trasa do mokrego snu, nie? Jeśli pasażer płaci gotówką, użyj lupy, by sprawdzić banknoty. Fałszywki, kurwa, fałszywki wprowadzili. Fałszywki wyróżniają się wielkim czerwonym stemplem. Gdzie jest ten stempel? A, jeśli zauważysz pasażera płacącego podrabianym banknotem, wyrzuć go, zanim zafundujesz mu darmową przejażdżkę. Ja pierdolę, widzowie, jesteśmy kurwa finished. Dobra, jedziemy, zaczynamy. Witam, witam. Witam serdecznie pana. Gotówka rządzi, karty są dla cieniasów. Bilecik. Czekaj, jak to się kurwa robiło, ty, nie pamiętam, kurwa. A, tutaj. Tutaj i jeden bilet, tak? Proszę bardzo. I tyle? Dzięki. Dobra. Witam serdecznie. Co pani potrzebuje? Dobra, tutaj mamy travel pass. No to jest Anna Boston, okej. Dobra, może być. Dajemy bilecik. Halo, ej, a pieniądze, kurwa? A halo, a hajs? A hajs? Ty kurwo, no dawaj hajs. Popychaj mnie, to dostaniesz wciry. Dobra, wypierdolę ci, nie? Ruro O Jezus, czekaj, bo muszę ją zajebać. Anna Boston mnie atakuje, muszę ją najebać, żeby nie zapłaciła pieniędzy, kurwa. Wypierdalaj. Ruro pierdolona. Do widzenia, kurwa. Żegnam. Do widzenia. Dobra, wygrano bójkę. Witam, witam serdecznie. W banku mówili, że będzie działać, czasami kłamią. Dawaj, kurwo, kartę. Halo. A, tutaj. Dobra, dawaj. Dobra, jest. Proszę, bilecik jeden, dziękuję bardzo serdecznie. Pan jest mokry! Nie wiem jak pana nie wiem jak go ten. Dobra, dzieciaku jebany, zbliżeniowo przeszło. Dawaj, kurwa, to. Dawaj kartę. Dobra, proszę bardzo, przeszło. Bilet dla pana, dziękuję. Pani zbliżeniowo, tak? Dobrze, tutaj karta dla pani i bilecik dla pani. Proszę bardzo, dziękuję. A panie, pan potrzebuje powietrza albo wody. Dobra, pojebało cię, dawaj gotówkę. Kurwa, nie sprawdziłem. Nie sprawdziłem, widzowie. Resztę chcesz? Jaką kurwa resztę? Co ty chcesz ode mnie? Co chcesz ode mnie? Pier się, kurwa, nic ci nie dam. Spierdalaj. Kurwa, zapomniałem, widzowie, mam bilet okresowy. To nie jesteś ty, do chuja! Smarujcie się tym w domu, a nie w trolejbusie. Wszystko ślizga się jak na zjeżdżalni. Grzywna za każdego pasażera z kremem do opalenia wynosi 9. Ja pierdolę, dobra, wypierdalaj stąd. Jak to kurwa się otwierało? Żegnam, halo! Kurwa, no, kurwa, jak mam mu wjebać? Dobra, napierdalam go. Ja pierdolę, widzowie, zajebałem jakiejś babce. Jest jaki kurwa harmider. O kurwa, śliski ziomek. Dobra, dobra, witam, proszę coś z tym zrobić. Nie idzie jechać w takich warunkach. Dobra, co ty pierdolisz? Dawaj tą kartę, kurwa. Dobra, masz, masz. Dobra, ja pierdolę, wszyscy się ślizgają. W jaki sposób mam... Co ty kurwa robisz, chłopie? Dobra, gdzie jest ta lupa? Dobra, masz szczęście. Dawaj hajs. Co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, Posejdon pierdolony. Jezus, ludzie. O kurwa, kanar mi wszedł do... Kurwa! Ja pierdolę, mam przejebane. Ktoś się zżygał, kurwa. Jak mam to sprzątać do chuja? Dziadyga, halo. Dawaj hajs, dawaj hajs, pokaż tą lupę. Dobra, dawaj, dawaj. Nie, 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 już, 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 proszę. Nie, przepraszam. Ja pierdolę, widzowie, przecież to jest kurwa tragedia jebana. Jesteśmy skończeni. Nasz biznes upadnie. Dawaj. To nie jesteś ty, kurwa.
Wypierdalaj, kurwa, skopa S. Kurwa, zżygał się, ja pierdolę, wypierdalam. Dobra, dobra, jest okej, jest w porządku, jest w porządku, widzowie. No co ty odpierdalasz, chłopie? Dobra, dziadyga, dawaj pieniądze, sprawdzam, czy jest wszystko w porządku. Ja pierdolę, widzowie, jesteśmy kurwa skończeni. Jakimś cudem plaża nie znika, mimo że pasażerowie wnoszą kilogramy piasku do trolejbusu. Zapieszczeni pasażerowie pojawiają się 70% częściej, kurwa. Ja pierdolę, jaki burdel, kurwa. Dobra, co się kurwa dzieje? Wszyscy się ślizgają, ej, jesteśmy skończeni. Guys, jesteśmy skończeni. Czemu pani kurwa nie ma biletu? Co to kurwa jest? Ja pierdolę, wszyscy się ślizgają, <laughs> kurwa! Co mam zrobić? Co mam kurwa zrobić? Wszyscy mi się ślizgają. Ja nie wiem, no kurwa. Zażygane, ja pierdolę. Dobra, weź, spierdalaj stąd. Dobra, weź, za dużo ludzi, za dużo ludzi. Ja pierdolę, dobra. Chodź na solo, co ty pierdolisz do mnie? Jezus Maria, widzowie, ja pierdolę, kanar mi wszedł. Kontrola biletów, kurwa mać. Nie, nie, nie. Dobra, wyjechałem kontrolę biletów, tak można? Dobra, ja pierdolę, no jakiś kurwa Anatolij Rusus się ze mną Jestem skończony. Guys, jak mam... Ludzie, nie wchodźcie już, kurwa! Stop już, stop! Piwo, lody, kukurydza to mantra plażowych sprzedawców. W pojeździe nie uraczycie się jednak tą pyszną przekąską. Grzywna za każdego pasażera z kukurydzą wynosi 7. Kurwa, poczekajcie, ja nie jestem w stanie nic sprzątać. Jak tu się coś kupowało, kurwa? Halo, halo, ma pan wszystko? Kurwa, wszyscy się wypierdalają, jaka melina jeba! Dobra, wypierdalać mi stąd, pierdalać mi stąd. Dawaj mi to. Dobra, ty masz travel passa, tak? Dobra. Masz, jest okej. Halo, a pani? Myślisz, że się boję? Dobra, kurwa, Nina, napierdalam ci w pysk, żegnam. Dobra, wypierdalam ją stąd. Kurwa, mać. No, halo. Jezus, wyrzuciłem dwóch. Niedobrze. Jezus Maria, wszyscy chcą się ze mną napierdalać. Anatolik się ze mną... Ja pierdolę, przecież jesteśmy skończeni, kurwa. Dobra, wypierdalam ich wszystkich. Dobra, prawy prosty, nara, żegnam. Widzowie, nie, już kanar przyszedł znowu. Halo, czemu wszyscy chcą się ze mną bić do To jest, przepraszam, Fame MMA, kurwa, czy jebany? Dobra. Wypierdalaj, widzowie, to jest masakra. Ja jestem kurwa skończony, widzowie, ja muszę chyba ten samouczek odpalić, bo to jest kurwa tragedia. Nie mam żadnych kurwa itemów. Halo, czemu pan chce się ze mną bić? Czemu wszyscy chcą się ze mną napierdalać? Jestem aż taki zjebany? Więcej mokrych pasażerów, fryzura na mokrą Włoszkę powróciła do łask. Niektórzy jednak traktują tę nazwę zbyt dosłownie. Mokrzy pasażerowie pojawiają się 91% częściej. Co ty tu kurwa robisz? Spierdalaj stąd, mokra ruro. Do widzenia. Ciebie też kurwa wypierdalam. Idź stąd, mokre piaski kurwa. Wypierdalajcie wszyscy, wszyscy wypierdalać, wszyscy wypierdalać stąd. Dobra, ciebie też napierdolę. Sylwia Lunić kurwa. Prawy, prosty. Kurwa, co się dzieje? Wyjebałem ją, witam. Coś pan potrzebuje? Witam serdecznie. Nie, no dobra, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. To jest jakaś trasa patusów pierdolonych i znowu kanar mi przyszedł do mnie, przecież kurwa. Halo, halo, bilet, kurwa.
Kanar mnie wyjął. Porażka na trasie. Jestem kurwa uber kurwa debilem. Dobra, jednak szybko samouczek. Okej, dobra, kumam to. Widzowie, teraz uda nam się. Plaża, lecimy. Witam serdecznie, jasne. Sprawdzimy oczywiście sobie pieniądze dla pana. Jasne, 7 zł, proszę bardzo, bilecik. Kurwa, no nie da się tu sprzątać, no wypierdalają mi się wszyscy. Dobra, proszę bardzo. Nie przeszło! Żegnam, karta nie działa. Do widzenia. Witam serdecznie pana. Nie mam gotówki, można kartą? Jak najbardziej, proszę bardzo. Proszę bardzo. Dziękuję panu. A, jeszcze jeden jest niezeskanowany. Halo, halo, halo. Witam serdecznie. Poproszę o fake! Do widzenia, do widzenia, niestety, wypierdala pan. No i super, widzowie, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, oho, witam serdecznie pasażerkę, nie mam gotówki, jasne, jasne, proszę bardzo. Proszę mi zapłacić, wszystko jest w porządku. Witam panią serdecznie. Zbliżeniowo przeszło, już sprawdzamy. Nie przeszło, niestety musi pani wypierdalać. Proszę bardzo, dziękuję za przejazd naszym autobusem. Witam serdecznie, jasne, można kartą. Nie przeszło, niestety wypierdala pan. Do widzenia. Okej, no i to mi się podoba. O, jest ziomek, jest czarny. Pokaż mi, co tutaj mamy, pokaż mi, co masz. Mop! O! Dobra, dzięki za mopeczka i jeszcze ręczniczek. Dobra, dzięki. Dobra, panie, a jak się ich... A, dobra, żeby wytrzeć to E. Pięknie pan wygląda teraz. Zbliżeniowo, proszę bardzo. Przeszło, dziękuję. Dobra, tu mamy... No kurwa, co wy odpieracie? Obrzydlistwo. Oj, przepraszam! Nie chciałem! Dzwoni Neptun. Podobno nowa sprzątaczka zwinęła mu wszystkie trójzęby. Trzeba pomóc, grzywna za każdego pasażera. Okej, czyli musimy wypierać ludzi z trójzębem. Dobra, muszę jeszcze zmopować szybko. Ja p***le, jakie żygi, kurwa. Popychaj mnie dalej, to dostaniesz wciry. Dobra, to cię napier... I Julia Protaru, kurwa. Prawy prosty, kurwa, wypierdalaj, kurwa. Leszczu pierdolony. Żegnam, kurwa, S. Liczba w pojeździe chuliganów, kurwa. Poczekajcie, poczekajcie, bo nie nadążam sprzątać. Trójząb, wypierdalaj. Nie można, z trójząbem nie można. Hej, kurwa! Fejkowa gotówka, fejkowa gotowa. Żegnam. Panie, jest pan cały tłusty, muszę pana posprzątać. Cisza, cisza. Dobra, gotowa. Fake, fake, fake gotowa. Wypierdalasz. Ja pierdolę, widzowie, to jest w chuj trudne w ogóle. Co się dzieje? Mamy to. Panie z trójząbem, musi pan niestety wypierdalać. Żegnam. Nie, nie, czekajcie, czekajcie, nie, poczekaj, stój! Kurwa. Nadmiernie pobudzeni chłopcy nie mają wstępu do pojazdu. Skoro tak kipi w nich energia, mogą pobiec za trolejbusem. Grzywna za każdego chłopca wynosi. Muszę chłopców, zakaz podróży chłopców jest. To jest crazy, bro. Piekło mężczyzn. 5, dawaj. Kurwa mać, no. Czekaj, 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 już, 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 już was obsługuję. Chodź na solo, kurwa mać. Przecież on mnie kurwa workiem ziemniaków napierdala. Dobra. Dobra, wypierdalasz stąd, żegnam. Pan jest cały mokry, pan jest cały mokry. Dobra. Muszę mu wpierdolić. Kanar przyszedł, nie jest dobrze.
Nie jest kurwa dobrze. Dzieciakiem go kurwa, dziadkiem go. Dobra, wypierdalaj już. Dobra, udało się, udało się, udało się. Dobra, szybko posprzątać. Może nikt nie zauważy. Dobra, dziecioru jebany. A ty jesteś tym, chłopaczkiem. To ty musisz wypierdalać. Musisz wykurwać. Jakimś cudem plaża nie znika, ja pierdolę. Zakaz podróży dla dziewczynek. Okej, piekło mężczyzn. Boże, dobra. Żegnam. 2023, dobra, jest git. Muszę panią uczyścić, poczyścić muszę. Dobra, jest okej. Piekło kobiet. A ty co ty kurwa robisz? Wypierdalaj stąd już. Dziewczynko, wyjazd! <laughs> Witam. Za ciasno tu jest. Dobra, dawaj kartę. Dobra, dziękuję. Muszę pana powycierać. Dobra, jest okej. Mamy do kupienia, słuchajcie, dmuchany młotek, ulepszenie nóg. Ile mamy? Mamy mało biletów. Możemy kupić bilety w sumie, widzowie. Ja bym kupił bilety, szczerze. I jeszcze bym kupił... A, nic bym na razie nie kupował. Jaki jest aktualnie zakaz? A, zakaz chłopców! Kurwa, to wypierdalaj. Żegnam. I zakaz dziewczynek. Żegnam. Jedna, druga, kurwa. Żegnam. No i kurwa klasa. Dobra, jeszcze jedna osoba do zapłacenia. Halo, halo. Kto tutaj jeszcze nie opłacił tego premium przejazdu? Pan Dziadyga. Jasne, pan ma okresowy. Nie zgadza mi się. Wypierdala pan, panie oszuście. No i klasa. Panie chłopczyku mały, pan wypierdala, nie wchodzi pan niestety, bo jest zakaz chłopczyków. Dobra, a pani jest cała tłusta. Ile pani waży, kurwa? <laughs> Haha, żart sytuacyjny. Zgadza się. Jest okej. Proszę bardzo. Proszę ściszyć tego JBL-a. Dziękuję. Na razie jest idealnie, jest, słuchajcie. Kto to przyszedł? O, pan Czarny, witam. Poproszę w takim razie. Osłużeni pasażerowie wyświetlają się na zielono, a oszuści i osoby jadące bez biletu wyświetlają się na czerwono. O, to jest fajne, widzowie, kupuję te okulary. Weźmiemy sobie tak, kupimy sobie bilety i kupimy sobie okulary. To jest zajebiste. Jak one działają? O, zajebiste. Dobra, dziewczynko, wypierdalasz. Ty też, żegnam. <laughs> Co 15 sekund można to sprawdzać. To jest bardzo fajne. Muzyczka po prostu idealna. Idealna muzyczka. Dobra, kto jeszcze nie jest opłacony? Pani, dawaj kurwa, okresowy. 3 sierpnia do grudnia, to git, proszę. Ej, dobra, dobrze nam idzie, widzowie. Naprawdę dobrze nam idzie. Jeszcze parę przystanków, kurde, i mamy to. I znowu czarny przyszedł. Co tu mamy? Ulepszenie nóg. Mnożnik obrażeń, granat biletowy, przeobrażenia. To czy to potrzebne? Ja bym na razie chyba nic. Bilety może jeszcze kupię, chociaż nie wiem, czy to potrzebne. Ale chuj, kupię. Dobra, dziewczynki wypierają. Kapcie jeszcze. Czekaj, bo jeszcze posprzedaję sobie te rzeczy, bo tu dużo rzeczy jest do sprzedania. Hona solo, kurwa mać, baby chcą się ze mną napierdalać. To jest jakiś patologiczny bus. Kurwa, karate kick mi na kurwa. Może powinienem kupić to ulepszenie jednak. Ulepszenie, kurwa, mogłem kupić jednak. Fryzura na mokrą włożkę powróciła do łask. Niektórzy jednak traktują... Kurde, popchaj mnie dalej. Ty chcesz dostać pizdę, jak masz dziecko? Co ty walczysz z dzieckiem? Dobra, to jest kurwa crazy, nie? O kurwa, ej, zaraz zdechnę! Wypierdalasz i z dzieckiem, do widzenia. Kanar przyszedł, kanar przyszedł. Nie, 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 proszę nie!
Ja pierdolę, bro. No nie. Kawałek został. Bro. Ja pierdolę. Od nowa. Widzowie, to jest jakaś mordęga, kurwa. Jestem kurwa skończony. Dobra, do 3 razy sztuka. Tym razem nam się uda. Ej, tym razem nam się uda. Wierzcie we mnie, please. Teraz już wiemy, co mamy robić. Teraz już jest kurwa klasa. Dawaj, dzieciorze jebany. 2000 sierpień, październik, listopad, grudzień. To już jest po. Hello? Po. Już kurwa masz. Żegnam. Mam nadzieję, że dobrze obliczyłem. Źle. Trudno. Dobra, wchodzi czarny. Potrzebujemy tak, mopa i potrzebujemy ręczników. To jest pierwsze, co musimy kupić. Ręczniczek i mopik. Kurwa, i nie mamy pieniędzy już. Dobra, chuj w to. Panie, dawaj. Gotowa. Nie przeszło. Żegnam. Dobra, halo. Gotówka. Jest okej. Ile reszty? 5, dobra. Proszę bardzo, proszę bardzo, dzięki. Dzień dobry, kartą, jak najbardziej. Widzowie, teraz dajemy radę. Teraz, kurwa, idziemy jak burza, idziemy jak burza. Dobra, jeszcze potrzebujemy dwie osoby. O, on ma tego! Halo, żegnam, kurwa. Bez opalania. Szybko sprzątamy. Kogoś jeszcze nie obsłużyłem? Wydawało mi się, że wszystkich. A, ty, Hona solo? Dobra, wykurwaj. Masz się, kurwa, awanturować, to żegnam, kurwa. O, jest czarny! Co mamy ciekawego? Dobra, opierdolmy sobie to. Czy są jakieś tutaj rzeczy jeszcze, co wypadły komuś? Ej! Żegnam! Nie ma tutaj wjazdu. Do mnie skaczesz? Ja pierdolę, no wypierdalaj, kurwa, ruro jebana, bo cię zabiję. Dobra. Kurwa, nie zdążyłem nic kupić. Ja pierdolę, widzowie, nie zdążyłem nic kupić. Dobra, ktoś jeszcze? Halo? No kurwa, chłopie! Pieniądze fejkowe masz, chłopie. Spierdalaj stąd. Dawaj kukurydzę S. Kanar przyszedł, kurwa, jebany śmieć. Dobra, jak się go pozbyć, kurwy? Halo? No, no! Halo! Halo! Dobra, wypierdala. Dobra, udało się. O, kurwa. Dobra, udało się. Dziewczynko, fryzura na mokrą włoszkę. Dobra, nie można tych mokrych ludzi. Ja ale blisko, nie? Blisko jak chuj, nie? A, ty masz tego, kurwa, zakaz. Zakaz wjazdu, kurwa, żegnam. Dobra, travel pass, sierpień. Jeszcze masz, jeszcze git. Halo, halo, dobra, fake? Nie, real, dobra. Reszta, tak? Kurwa, biletów nam brakuje, guys. A ty masz tego! Spierdalaj ty się, kurwa. Tuściochu jebany. Dobra, słuchajcie, musimy, kurwa, liczmy na to, że czarny przyjdzie, liczmy na to, że... Jest! Dawaj mi tu, kurwa, wszystko, co masz. Bilety potrzebuję, w chuj biletów potrzebuję. Dobra, na razie tyle. Kurwa mać, kto tu coś odpierdala? Dziewczynko, spierdalaj. Dobra. Kurwa, kukurydza wybucha do chuja. Kto tu to był? Bez biletu. Ktoś tu był. Witam. Ja pierdolę, no. Muszę najebać babie. Straszne, ale jak bardzo relatable, nie?
Dobra, jeszcze ktoś nie ma biletu, ale nie wiem kto. Nie pamiętam. Chyba dziadek? Nie. Babka. Kurwa, no dawaj. Fake? Nie, real. Dobra. Git, masz bilecik i potrzebujesz gdzieś 11 reszty, dobra? Kto to przyszedł? Dziewczynko. Nadmiernie pobudzenie chłopcy. Okej, czyli teraz jest tak, nie dość, że dziewczynki nie mogą wchodzić, to chłopcy też nie mogą. Dobra, mamy dwóch pasażerów zakazanych z tego, co widzę. I widzę już kto! Witam. Niestety musisz wypierdać. Żegnam. Jeszcze ktoś? Halo! Co wy odpierdalacie, kurwa? To jest chłopczyk? Tak. Dobra, chodź. Już mnie nie wkurwiaj. Chodź, żegnam. Dobra, fake czy nie? Dobra, 14. Mamy tu. Dobra, pyk. Kanar przyszedł. O kurwa, o kurwa. Chodź ty dziko. Dobra, spierdalaj. S? Udało się. Dobra, jest okej. Guys, jest okej, jest okej. Dobra, travel pass jest git. Mamy te wszystkie osoby. Na razie jest pod kontrolą. Przyszedł czarny. Sobie opierdolimy to i weźmiemy sobie, kupimy okulary, bo one są zajebiste. Biletów na razie chyba wystarczy, tak mi się wydaje, co? Widzowie, chyba nam starczy. Grudzień, to jest git. Kurwa, pokaż. Fake jebany. Jakimś cudem więcej zapieszczonych. Ja pierdolę, no jeszcze gorzej, kurwa. Jeszcze kurwa gorzej. Dobra, dawaj kartę, dawaj. To jeszcze nie miał, to jeszcze nie ma. Dobra, jest git. Real, real. Ile potrzebujesz? 5, tak? Proszę. Dobra, ktoś tu jest kurwa nielegalnie. Pokaż to. Nie przeszło! No i to jest klasa. I to jest kurwa klasa. Dobra, wszystkich mamy na razie. Teraz kanar będzie wchodził. Musimy teraz kurwa... Gdzie będzie wchodził? Dobra, spierdalam. O kurwa mać. Ja pierdolę. Ale bym to spierdolił, bro. Ty, ale czekaj, on ten. A, dobra, bo on chyba tylko HP ma, jak ktoś nie ma biletów. Każdy ma bilet, kurwa. To chyba możesz mi poskakać po chuju. Śmieciu jebany. Mamy to? Co tam, kurwo? Co tam, kurwo, leszczu? Jecie, kurwa, kanarzycho jebane. Mamy to, widzowie! Ja pierdolę, udało się! Let's go! Let's go! Zajebiście, co prawda na C, ale kurwa i tak dobrze w chuj. Dobra, możemy jakieś ulepszenia kupić? Przycisk spowolnienia. Kolorowy przycisk awaryjny, który po naciśnięciu wymusza spowolnienie trolejbusu. Okej, fajne. Co jeszcze mamy odblokowane? Nadmorskie malowidło. Wow, piękny malunek w tym moim autobusie. Magnes na lodówkę. Super! Czujnik powiązany z najbliższymi drzwiami automatycznie otwiera je, kiedy jesteś w pobliżu i zamyka, kiedy odejdziesz. O, dobre! Z przodu je damy. Będzie te otwierało. Tylko zrobimy sobie, słuchajcie, nową trasę kamień łupany. Pełna dymu i chaosu jazda przez początek czasu w pakiecie kamienne narzędzia, dzicy pasażerowie, okazjonalne dinozaury. Odwrotne daty. W kartach miejskich zapisane są lata przed naszą erą. Im większa liczba, tym wcześniejsza data.
Prymitywne chmury, do środka wlatują toksyczne wyziewy i roje much, które kleją się do pechowych pasażerów. Wściekły tyranozaur. Jeśli pasażerowie będą niezadowoleni, nie pojawi się dinozaur i koniec. Przecież ja se nie poradzę z tym. Niektórych pasażerów otaczają chmary much, są nerwowi. Szybko się poruszają i nie potrafią usiedzieć na miejscu. Są też tacy noszący toksyczne kwiaty, wytwarzające chmury, które spowalniają i niepokoją innych. Kup wiatrak u pasera, by przegonić muchy i toksyczne chmury. Jeśli pasażerowie za bardzo się zezłoszczą, trolejbus zostanie zaatakowany przez tyranozaura, który natychmiast zakończy podróż. Dokładnie sprawdzaj karty miejskie. Czas podany jest w latach przed naszą erą. Ja pierdolę. Dobra, dawaj kurwa. Zaczynamy. Witam, dziewczynko. Kartą płacisz? Jasne. Ale niestety kurwa nie przeszła. Żegnam. Nie zgadzają się rzeczy, bo masz ze sobą jakieś kurwa chuj wie co. Nic nie przewozisz. Kłamstwo. Jednak kurwa chyba nie kłamała, ale ty masz fejkowy hajs. Kurwa. Dobra, mamy 105, 103 to jest i teraz czekajcie, 105, czyli 103 to jest czyli git, tak? Git, bo 103, 105 git, no dobra, kurwa, już się pogubiłem, bro. Dobra, jest git. Dobra, mamy pasera, mamy czarnego teraz. Weźmiemy od niego jakieś rzeczy, co nam pomogą. Na pewno potrzebujemy w kur... biletów. I wiatrak możemy też wziąć. O, bo muchy się pojawiły, kurwa. Jak działa wiatrak? Gdzie te muchy, kurwa? Przeganiam cię, duchu nieczysty, kurwa. Dobra, 105, 105, 21 września, git. Kurwa, te muchy jeba... Jak je przegonić? Aha, to trzeba tak, kurwa. Niespodzianka, bilety są od teraz droższe. Nawet tak szybki trolejbus nie ucieknie przed inflacją. Cena biletu wynosi teraz 12. Inflacja, kurwa, w czasach prehistorycznych. A ty co? Sorry, sorry za to, bro. Masz jakieś jajko ze sobą? Nie zgadza się! Kurwa. Nie zgadzało się, nie zgadzało się. Dobrze, że ją w***ałem. Dobra, jest git, jest git. Guys, jest dobrze. Mam sześciu ludzi. Oho, idzie. Od razu, kurwa, go wiatrakiem potraktuję. Dobra, git. Dobra, 7. Fake! Do widzenia. Halo! Kurwa, dinozaur! Dobra, w porządku. Ktoś jeszcze nie ma? 3 osoby nie są obsłużone. Dziadyga. Dobra, masz git. Już, już, nie denerwuj się. Nie denerwuj się, proszę. Kurwa, napierdala mi ziomek ludzi, ty! A niech to. Drzwi odmówiły pracy w takich warunkach. Drzwi numer 2 nie działają. Uwaga na zatory. Jesteśmy, kurwa, finished. Kurwa, muchy mi latają. O kurwa, co to jest? Jakiś szaman? Kontrola biletów. Czemu, kurwa, kanar tu jest? Wypierdalaj. Dobra, jaki rozpierdol. Halo, śmierdzielu, 105, 105, git. Pięknie wyglądają, ale psują powietrze. Dość konkursów na kaszlenie. Grzywna za każdego pasażera z toksycznym kwiatem wynosi 7. Ja pierdolę, ludzie, no wypierdalać z tym śmierdzącym gównem, kurwa, no. Jestem skończony, kurwa. To jest, kurwa, finish. Ej, to jest takie ciężkie, kurwa. Halo. Żegnam, dawaj kartę. Dobra, zwolnić ten bus, jebany. Dobra, potrzebuję to i potrzebuję biletów. Ty masz kwiatka. Ty wypierdalasz. Halo, halo. Dobra, jest git. Dobra, to jest taki rozpierdol. Spowolnijcie to. Dobra, 15.
Nie wkurwaj się, bro, nie wkurwaj się, bro. Jeszcze trzy osoby nie mają. Nie, co ja pierdolę. Jedna. Tu! Halo, kurwa, napierdala się ze mną. Dobra, wypierdalaj, ruro pierdolona. Dobra, ale mamy wszystkich obsłużonych, jest git. Mamy wszystkich obsłużonych, więc kanar może nam naskoczyć, nie? Jakie są zakazy w ogóle? Zakaz... Kto ma kwiatek, kurwa? A ty masz! Dobra, to ty wypierdolisz. Widzę, widzę właśnie, że jest z kwiatkiem, ale nie mogę teraz. Wypierdalasz z kwiatkiem, bro. Przytrzymam go, przytrzymam go. Dawaj, dawaj, otwieraj, otwieraj. Dobra, wypierdalasz. I ty też, kurwa, zły zapaszku. Dobra, mamy to. Jest okej, ej, jest okej, jest okej, widzowie. Nie jest, kurwa, najgorzej. Jeszcze nie mamy dwóch obsłużonych. Zbliżeniowo. Nie pasi. Kto jeszcze nie miał? Stój! Fake! Dobra, jest okej, jest okej. Na razie mamy cool, na razie mamy cool. Dobra, mamy pasera. Pierdam ci to, potrzebuję biletów i potrzebuję... Nic nie potrzebuję. Tu jest ktoś z kwiatem. Żegnam. Jest marudny, stary i zniecierpliwiony dinozaur pojawi się przy 9% niższym niedozadowoleniu. Kurwa. Jest chill, jest chill, jest chill, jest chill. Kto nie ma? 18. Dawaj kurwa, dawaj kurwa. Jest git, jest git, guys. Dobra, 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 jest czarny, jest czarny, jest czarny, jest czarny, jest czarny, jest czarny. Zaraz będzie kanar, kurwa. A ja potrzebuję sprzedać i daj mi jeszcze, kurwa, biletów. Dobra, muszę się skupić teraz. Kto jeszcze nie ma? Kto jeszcze nie ma biletów? Kto nie ma, kurwa, biletów? Git? Zaraz będzie kanar, kurwa. 104, 105, jest git. Nie, nie git, kurwa. Jestem idiotą pierdolonym i szmatą. Dobra, wszyscy mają bilety, wszyscy mają bilety. Jest okej. Idzie kanar, wchodzi kanar, wchodzi kanar, ale jesteśmy safe, jesteśmy safe. Okej. Wszystko jest git, wszystko jest git, wszystko jest git. Ej, czy to będzie Giga W? Ja ale za pierwszym! S za pierwszym, kurwa. Szarward, nie? Za pierwszym, człowieku, nie? To gówno jest szalone, nie?